Trwa, proszę Państwa, budowa tutaj takiego parku. O, przewrócił mi się rowerek, ale to nic nie szkodzi. Trwa budowa tutaj parku, czy rewitalizacja terenów zielonych na osiedlu Pipała. Tutaj te, te, te tereny są jeszcze niezrewitalizowane, te zielone tereny. Natomiast tutaj już rewitalizacja, jak Państwo widzą, jest już no, zaawansowana. O, tutaj widać postępy rewitalizacji tego terenu zielonego. A tam za tym, za tą kupą kamieni jeszcze jest teren niezrewitalizowany. Czyli teren zielony niezrewitalizowany jest tam, a zrewitalizowany jest już tutaj. Teren zrewitalizowany tutaj na osiedlu Pipała jeszcze z innego ujęcia. Tutaj przed rewitalizacją rosły drzewa. Bardzo wysokie to, to pole, wysokie drzewa, różne drzewa zresztą, krzaki, krzewy. Tutaj spotykałem bażanty. Bażanty, zaraz nie, może nie bażanty, no tak, chyba bażanty, tak. Bażanty spotykałem, no i inne też y, ptaszki. Jak Państwo widzą, tych drzew już nie ma, zostały wycięte. Natomiast wsadzono tutaj drzewa inne, tylko że te drzewa uschły. Z tym, że jeżeli Państwo myśleli, że te drzewa uschły z powodu braku wody, to Państwo się głęboko mylą, bo tutaj jest woda. O tam, nie wiem, czy Państwo widzą, tam za tymi wronami, o tam jest takie jeziorko. O tak, podniosę kamerkę wyżej, to może będzie lepiej widać. Jest spore takie jeziorko, więc woda jest. A tutaj te drzewka nawet mają takie, takie ruły, takie tutaj wkopane. Może nie przy każdym widać, bo tu jest zarośnięte. Yy, ale takie, te drzewka mają takie rury do podlewania. No ale, ale uschły. Ale proszę Państwa, to, że one uschły, to się tym zupełnie nie przejmujmy, bo na tym, że one uschły, ja postaram się zarobić, bo będę sprzedawał, proszę Państwa, te uschnięte liście. O, tutaj widzą Państwo, zbieram o taki, takie uschłe liście i będzie można tam na Golejowie ode mnie je kupić z certyfikatem, że one są właśnie tutaj z tych uschniętych drzew. Tutaj, proszę Państwa, to uschnięte drzewo, inne są prawie uschnięte, a tutaj widać dobrze ten zbiornik wodny z wodą. A tutaj widać nawet te, o, te ruły do pod, pod, podlewania tych drzew. Zaraz Państwu pokażę, nie wiem, czy tutaj, czy ja trafię kamerą. Widać tą ru-, rułę taką, zaraz to jest ta ruła, nie. Zaraz, zaraz, zaraz. Jest tam taka żółta, o. Zaraz pokażemy. Jest rura do podlewania tego drzewka. Zaraz. Tu jest uschnięte drzewko, a tutaj jest rura do podlewania. Chyba, chyba widać, no. Mam taką słabą kamerę, że nawet ja sam nie, nie widzę, nie widzę, co widać. No, o, widać rurę, tak, widać. O, jest. Gdyby do tej rury tutaj wlewać tą wodę, która jest tam, to by to drzewko nie uschło. No, ale tak jakoś uschło.
A tutaj taki piękny rządek uschniętych drzew. Aleja uschniętych drzew. Każdy ma taką rułę do podlewania. To chyba widać. Teraz.
Wiesław Bednarski, Staszowiak, rocznik sześćdziesiąt trzy. Wycho-
Mój kolega, mój kolega szkolny z liceum.
Wychowałem się tu, tutaj mieszkałem, spędziłem całe dzieciństwo do szkoły średniej. Właściwie ten obiekt, te jeziora, ten Golejów, to moje dzieciństwo. Przyjeżdżam tu z sentymentów, w tej chwili mieszkam w Sieradzu. To, co widzę i to, co obserwuję tu przez wiele lat, no to serce boli. Kochane władze miasta, Staszowiacy, jak można było dopuścić do takiego stanu? To jest perła Sieradza, to jest wizytówka Staszowa, przepraszam, to już emocje.
Staszowa, Staszowa.
Jak można było dopuścić do takiego stanu? Gdzie ci turyści? Gdzie ludzie, którzy to odwiedzali, zjeżdżali tu z pół Polski, z Krakowa, z, z Lublina? To są garstki.
No, no z, War- z Warszawy przecież lotnik, prawda? Sama nazwa.
Tak jest, tak jest. Tarnobrzega i tak dalej. Przecież te ośrodki tutaj kipiały życiem. Ten oś... No tu rozwalone pomosty, dwie czynne yy, tancbudy, nie wiem jak to nazwać. No,
O nie, nie tancbudy, to jest za, za duże słowo. <laughs>
no ale no, no ludzie, ludzie, nie tylko droga na Bogorię i, i chodniki w Dobrej, ale zajmijcie się Sieradzem, bo spacerując te...
Kioski z, z, z hot dogami, no można tak powiedzieć. Staszowem, Staszowem.
Wybaczcie, yy, zajmijcie się naszym kochanym miastem. Spacerując po głównej ulicy rynku, nieczystości, brudna, brudna nawierzchnia chodników, niezadbana zieleń. To naprawdę boli, to naprawdę boli. To nie jest ten Staszów, w których pamiętamy z lat, do którego zawsze mile było nam wracać. Wracać z taką werwą i ochotą. To nasze rodzinne miasto. No. Dziękuję. No.
A wiesz, a wiesz dlaczego ta, tak tutaj jest? Bo ty mówisz otwarcie do kamery tutaj pewne sprawy takie bo bolesne i ty, ty to mówisz, ale ty tutaj nie, nie, nie mieszkasz. Natomiast ci, którzy tutaj mieszkają, to się <laughs> boją tego powiedzieć. Więc tutaj ci, którzy rządzą, oni wiedzą, że nikt im nie podskoczy. No może tam jakiś niemagister Zarzycki z kamerką, który sam musi...
Nie, ale to nie jest moja opinia jedyna. Ja rozmawiam z ludźmi, których tu spotykam właśnie w wakacje, którzy przyjeżdżają właśnie w rodzinne swoje strony, tak?
Ja, ja wiem, oczywiście.
Którzy tu się wychowali. No, to nie jest odosobniona opinia. No, i to, to sobie, ta opinia jest również, głosi mój brat, który tu pracuje i, i mieszka w Lublińcu. I wiele, wiele innych osób. No już naszego rocznika, przecież nasz rocznik się rozszedł po, cały, po całej Polsce. No tak, taka jest prawda. No.
Tak, tak.
Niewiele zostało tu w Staszowie. No.
No z różnych przyczyn.
Wiesz co, ja, ja miałem na myśli to, coś takiego, że ludzie nie mają odwagi, od, odwagi takiej cywilnej, żeby to powiedzieć otwarcie. Ty, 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 ty masz tą odwagę.
Ale spójrzmy na demografię, demografię tego miasta, obserwując na przestrzeni lat.
No tak, ono się starzeje.
Przemysł niby się tu rozwija w tych okolicach, a co traci mieszkańców, tak? Czym zachęcą tych, tych młodych? No na pewno nie wyglądem miasta, nie, nie tym, co tutaj prezentują na, na Golejowie, no. No,
Ja, poka ja pokażę ten pomost tak trochę, <laughs> jak on tu wygląda. Co prawda jest trochę połatany, bo ja tu...
nie no. No tu jest trochę desek wymienionych, tam jest zniszczone totalnie, zaniedbane, w ogóle zamulone.
No tu, tutaj, tutaj nie ma.
Pias, piach jak był położony sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt lat temu, tak samo te amfiteatry, no to, to nikt tego nie, nie, nie zrobił, nic przez te lata. Przesianie piasku? On powinien być wymieniony i to wiele, wiele y, dziesiątków lat. Słyszę, że tu burmistrz jest pięć lat, tak?
Znaczy, no tak, piąt, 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 piąty rok, piąty rok.
Czytałem, bo śledzę strony internetowe, nie tylko Wojtek twoje, ale starostwa, Urzędu Miasta, ale ten...
A tam jest pięknie. Tam Staszów się rozwija.
No tak, w zeszłym roku czytam, że dwa i pół miliarda jest przeznaczone tu na remont obiektów yy, Golejowa.
Znaczy mil, miliona chyba, dwa i pół miliona.
Miliona, tak, tak, sorry, to emocje znowu, no.
Tak.
I, i gdzie te pieniądze? No pięk, dobrze, no piękne plany, Park Górnika, no super. No ale
Znaczy wiesz co, tam też nie jest super, bo tam nasa nasadzili w, w upały drzew,
<laughs> super, że coś, coś zaczęła jakaś inicjatywa w mieście w ogóle, tak?
ale wiesz co, wiesz co, tam nasadzili drzew w te upały, nie podlewali je i, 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 i prawie wszystkie, znaczy no bardzo wiele z nich po prostu pousychało.
A mój szwagier mi to opowiadał, tak, tak. No bo jeśli się robi inwestycje, to trzeba myśleć długofalowo, kto się tym będzie już zajmował, tak? Nie tylko, że coś budujemy, ale też o to dbamy, co zbudowaliśmy.
Tak.
O to, to trzeba myśleć perspektywicznie. No nie trzeba być, skończyć jakichś wielkich szkół, żeby o, takie planowanie, mówię to jako <laughs> żołnierz, tak? Ale <laughs> nie trzeba być wielkim strategiem, żeby pewne pojęcia i, i decyzje już przewidzieć, tak? Jeśli coś sadzimy, to trzeba to podlewać, tak? No dobra, sorry, dziękuję za uwagę.
I ja dziękuję. Dzięki. Tutaj rozmawiam, proszę Państwa, z moim starym, dobrym kolegą szkolnym z równoległych klas, z Liceum Wyszyńskiego. I ty tutaj narzekasz na, na, na brud w Staszowie, tak? Na, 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 na pety, na, na, na rynku tam, że, że, że brudno, tak? Ale i, ja ci powiem o mojej inicjatywie takiej, o, tak, chciałem taki, taki klub, świetlicę zrobić tam w naszej szkole, w Liceum Wyszyńskiego. Jak my chodziliśmy do szkoły, to, ona, to jeszcze to liceum nie było Wyszyńskiego, tylko było takie normalne liceum, tak?
No tak, niestety na Armii Krajowej, Armii Czerwonej, tak?
O, je, je, tak, ale zmieniła się ulica, jest jedenastego listopada.
No, no tak, tak.
Jak wspominasz tą szkołę za naszych czasów?
Nie no, szkoła tętniła życiem. Szkoła była bardzo przyjazna dla uczniów. No, ja bardzo mile wspominam profesorów, pana dyrektora.
No i, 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 i miała swój poziom.
Miała swój poziom, zresztą przykładem jest to, że z naszego rocznika właściwie wszyscy skończyli studia. Gdzieś fakt, że dużo ludzi tak jak ja wyemigrowało. No, ja oczywiście Ja do szkoły oficerskiej, więc gdzieś daleko w Polskę. W tej chwili mieszkam w Sieradzu, ale no, co roku jestem, bo sentyment został i, do, i wraca się do, do rodzinnego, do rodzinnej miejscowości.
To ja, to ja ci powiem, jak ta szkoła w tej chwili wygląda. Znaczy, wygląd zewnętrzny jest bardzo dobry i we, wewnątrz też.
No tak, hala sportowa, tak.
Tak, tak, tak. No to jeszcze, jeszcze Koziński to, to, to budował, dyrektor Koziński.
Mhm.
Świetny facet, prawda? Yy, dyrektor, dyrektor, dyrektor tysiąclecia, ja tam mu taką...
No tak. Można go tylko mile wspominać i pozdrawiać, bo no, co prawda my tam mieliśmy na niego swojego ksywę, pan Kundel, ale niech się nie obraża, to nie było żadne brzydkie...
Bo, bo z takim pieskiem chodził po, po szkole.
<laughs> Tak, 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 ale, ale tak, super gość, naprawdę bardzo przyjazny dla, dla, dla uczniów.
Tak, takim, takim jak, jak mój mniej więcej, co, coś takiego, tylko chyba czarny. To po, posłuchaj, ja się powiem, jaka, jak sytuacja się przedstawia obecnie. Yy, województwo świętokrzyskie w wynikach matur to jest jedno z najgorszych w Polsce. No, czytałem w Echu Dnia tą informację. Natomiast powiat staszowski, jeżeli chodzi o wyniki z matur, jest jednym z najgorszych w naszym województwie. <laughs> A ta szkoła jest też jedną, jednym z gorszych liceum w, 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 w tym powiecie, na, na dodatek, no nie? No, no tak, no bo chyba jest trzecia na, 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 na cztery sztuki. Trzecia od, od, od przodu.
To przykre, no przykre słyszeć.
I ja tam, ja tam, ja tam chciałem zrobić taką świetlicę, klub. Kupiłem stoły bilardowe, kupiłem stoły tenisowe, kupiłem tysiące książek, kupiłem setki gier, kupiłem całe wyposażenie te, te, tej świetlicy.
Wojtek, no trochę wiem na ten temat, bo śledzę twoją stronę internet.
Bo, bo oglądałeś w internecie, tak?
Tak, tak, tak.
I za żadne skarby nie mogę tam uzyskać możliwości zrobienia tego. Przecież ta szkoła teraz stoi pusto. Są wakacje, stoi pusto. W soboty stoi pusto, w niedzielę stoi pusto, popołudniami stoi pusto.
No, czyli miasto nie zapewnia nic młodzieży na okres wakacyjny? Byłem w Domu Kultury, no, był odczyt no, taki historyczny, ale młodzieży nie widziałem. No, nie wiem, czy są jakieś zajęcia, czy coś się dzieje, bo
No słuchaj, no popytaj młodzieży, co ja, co ja tu będę <laughs> opowiadał.
trudno powiedzieć.
Posłuchaj, ja, ja, ja te stoły bilardowe, które kupiłem, ponieważ nie mogłem nigdzie wstawić w żadne miejsce, gdzie, gdzie one by się zmieściły, bo owszem, bo pan burmistrz mi dawał miejsce, ale za małe. Kilka, kilka, i to nie trochę za małe, tylko kilka razy za małe, albo pomieszczenie duże, ale zupełnie bez okien. No to, no to jak zrobić klub w, w, w piwnicy be, bez okien? No, no, no to też nie można. Więc postawiłem je na rynku i na rynku w bardzo trudnych warunkach, gdzie nie ma ubikacji, gdzie, gdzie, gdzie nie, nie ma gdzie siąść nawet. Jak pada deszcz, to trzeba to, to wszystko zakrywać i tak dalej. I to przez dwa miesiące funkcjonowało. Czyli ta młodzież, która tam przychodziła pograć sobie w bilard, no to ona nie, nie miała nic innego do roboty w takim razie, skoro w, w takie fatalne warunki. Aha, w zimie przychodzili, przecież ja to w grudniu prowadziłem jeszcze. W grudniu grali, grali tam w bilard, są, są, są filmiki i, i, i to było cały czas oblężone.
No i w, nawet z tego rynku tam to wywalili do, do magazynu jakiegoś, tam każą mi teraz płacić i mam rozprawę sądową y, o zaśmie zaśmiecanie rynku, zmuszanie ludzi do chodzenia po trawie, uniemożliwianie powieszenie bo, y, tych y, lampek na, na ratuszu i tam jeszcze coś, jakiś czwarty, aha, jeszcze jakiś tam czwarty zarzut, już, już nie pamiętam. Za, zaśmiecanie rynku to zrobili tak, że sfotograf, sfotografowali piłkarzyki, które były w paczkach, bo ja kupiłem nie, nie tylko stolik bilardowy, ale piłkarzyki też. I tam były trzy piłka, dwa piłkarzyki i stół air hockey. Był postawiony w paczkach tam w tych podcieniach ratusza. Sfotografowali to, sfotografowali folię, którą ja na, nakrywam stół bilardowe, nakrywałem wtedy i jest po prostu taki zarzut, że zaśmiecałem ryn, rynek foliami, tekturami i innymi odpadami. <laughs> Rozumiesz?
Słuchaj, no uważam, wiesz co, mieszkam w mieście takim pięćdziesięciotysięcznym, no ale takie inicjatywy to społeczne jeszcze, które no wręcz nie przysparzają koszt, kosztów w dodatku, a mają jakiś wydźwięk społeczny i zrobione są dla młodego pokolenia, no powinny być pielęgnowane, kultywowane i wręcz ułatwiane jakieś w, ty, w tym kierunku działania.
A ten ogólniak jak sta... Czyli kosztów, po prostu...
No, jeśli władze miasta podejmują odwrotny, odwrotny działanie, no to się bardzo dziwię.
Przy czym wiesz, to, to nie, nie tylko władze miasta, ale dyrektorzy szkół yy, zupełnie, zupełnie przeciwni temu pomysłowi, a ludność miejscowa zupełnie bierna, to znaczy po, po cichu to mnie popierali, tam do kamery nie powie, ale tam na, za kamerą to, to, to coś tam powie, no nie? Ale po prostu taki brak odwagi cywilnej i dlatego tak się dzieje, że nie ma ludzi takich jak ty, taki jak, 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 jak kiedyś tutaj ludzie byli, że, że człowiek się jakoś tam nie, nie bał odezwać czegoś. Nie, nie, teraz jest, jest takie tchórzostwo, taka bierność, takie... Sam zresztą to mi mówiłeś, jak kamerę wyłączyłem, że, że, że sam się dziwisz czemuś takiemu.
Nie, nie. Prowadzę klub garnizonowy w mieście Sieradz. Tak? Jest to klub, który działa przy jednostce wojskowej, ale jest placówką kulturalno-oświatową. To wręcz przeciwnie. Każda inicjatywa oddolna jakichś społeczników to jest przyjmowana. No nie wiem, nie, tam władze miasta wręcz odwrotnie takie inicjatywy popierają. No bo są bardzo cenne, a jeśli przyciągają taką dużą rzeszę młodzieży, no, no to, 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 to tylko można się dziwić. Można się dziwić i współczuć niestety y, y, tu społeczeństwu, że, że pozwala na ta, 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 taką działalność władzom. No trudno. <laughs> Nie wiem, y, Staszowiacy, w ogóle to obudźcie się, obudźcie się odnośnie Golejowa, wyglądu miasta, ale i takich inicjatyw, które prowadzi Wojtek, bo myślę, że takich społeczników chcę, ja rozumiem cię, ja cię rozumiem, ale prowadziłeś nie, nieraz, no...
Znaczy chcę prowadzić, bo teraz nie prowadzę, bo, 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 bo nie mam jak.
To naprawdę można się tylko dziwić i współczuć niestety, że, że, że jest to wszystko blokowane.
A, wiesz co, bo ja, ja zacząłem tak jeszcze od poziomu te, tej szkoły, tego na, naszego ogólniaka. To słuchaj, to ja, pro, ja, proponowałem, ja, ja proponowałem w ten sposób, że jeżeli pozwolą mi w tym ogólniaku zrobić to, tą moją świetlicę, to wolontariusze będą ją prowadzić, nauczyciele, nawet wicedyrektorzy szkół tam mi się zgłaszali, że, że, że pokierują tym.
To jest szokujące, co mówisz. Tak.
Różni ludzie, informatycy, tam inżynierowie, no, róż, różni ludzie z całego miasta, bo ta, takich ludzi miałem, bo ja już to prowadziłem zresztą, na trochę mniejszą skalę, skalę, ale prowadziłem. Natomiast ja bym uczył matematyki popołudniami. Ja popołudniami, po, popołudniami uczyłbym matematyki cały Staszów, czyli i byłoby dla podstawówek, i dla szkół średnich, i dla studentów, były za darmo zajęcia w, w tej szkole.
No, z tego byłeś zawsze świetny.
I, I nie chcieli tego. Nie chcieli tego, a wyniki z matur mają takie, takie jakie mają. Czyli jest to w tej chwili, jeżeli chodzi o poziom na przykład matematyki, no, no w ogóle wyniki z matur, to, to jest jedna z najgorszych szkół w Polsce, tak można powiedzieć, bo skoro to jest jedna z gorszych szkół w powiecie, który jest jednym z gorszych powiatów w województwie, które jest jednym z gorszych województw w Polsce, no to łatwy rachunek mówi, że to jest jedna z gorszych szkół w Polsce.
No jasne, jasne.
Rozumiesz? A, a ja miałem uczniów, którzy liczyli się w świecie z matematyki, ma, małych uczniów, yy, którzy jeździli na konkursy międzynarodowe, byli w reprezentacji Polski i tam byli laureatami tych, yy, tych zawodów.
No jasne, jasne.
I, i, i nie chcą, nie chcą czegoś takiego.
Wojtek, dziwne to jest, naprawdę dziwne. Wręcz niezrozumiałe takie dla normalnego człowieka, który przyjedzie tu z zewnątrz i to słucha.
Przy czym wiesz co, jeszcze to, że dyrekcja szkoły nie chce, no to no powiedzmy, nie, nie chce robić sobie kłopotu, woli sobie zamknąć szkołę i, i, i mieć święty spokój. Ale to, że ludzie tego nie poprą, rozumiesz, że rodzice yy, uczniów, którzy, którzy wiedzą, że te szkoły są kiepskie, bo ludzie to wiedzą, bo wiedzą, bo na korepetycjach mi mówią, że no panie, no weź pan przyjmij na korepetycję, no bo pan wie, jakie to są te, te szkoły, no przyjmij pan, tam płaczą, wydzwaniają, no nie mogę się opędzić czasami. I stąd miałem pieniądze na, na, na te bilardy, no że po prostu to, to pieniądze były ty, ty, tych ludzi z tych korepetycji.
No podejrzewam, że nie, nie wszystko sam kupiłeś.
Ale, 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 ale jak?
Mm.
Znaczy, no pieniądze ludzi, no ja zarobiłem te pieniądze od ludzi, którzy mają takie kiepskie szkoły dookoła i więc przychodzą do, do mnie, żebym ja ich uczył.
Tak, tak.
Ale jak trzeba odezwać, odezwać się nawet do kamery, czy, czy gdzieś tam publicznie, czy jak się jest radnym, żeby to poprzeć, żeby przemóc tą bierność i tą niechęć szkół, dyrekcji szkół, to nie, to, to nikt, nikt się nie, nie wychyli, nikt się nie wychyli.
No cóż.
Czyli nawet dla, dla dobra własnego dziecka nie kiwnie palcem. Tutaj, a tutaj na Golejowie to, słuchaj, nie wiem, czy widziałeś filmik, było parę dech wywalonych w, w przeddzień, przeddzień sezonu, bo był, było Boże Ciało, bardzo dużo ludzi. Po, potem było tam chyba sobota i, i, tak, i tak dalej, w piątek.
No tak, tylko ten główny pomost tutaj został chyba wymieniony.
I, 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 i tylko to. Natomiast tutaj godzina, godzina...
Mm. Ale to jest bardzo niebezpieczne. Tu nawet
Posłuchaj, w tej chwili to już, już, już to poprawili, dlatego że ja to filmowałem parę razy, ja to policję wezwałem o jedenastej w nocy, bo były wywalone dechy w pomoście i pomost nieoświetlony i przecież ktoś, kto wejdzie na ten pomost, tak, komary się nie zmieniły.
komary tu się nie zmieniły.
Przecież ktoś tam wpadnie, się, się bałem o to. Policję ściągnąłem i zabezpieczyli po prostu taką taśmą.
I, i też nikt nie wpadł na pomysł, żeby to, żeby to, to, to naprawić, albo, albo chociaż zgłosić to, to gdzieś, nie?
No właśnie.
Jest taka kompletna bierność i takie, takie czekanie, że chy, chyba się nic nie stanie. No nic się nie stanie, no to jakoś to, to, to będzie. No. A jak się stanie, to wtedy będzie afera, wtedy będzie prokurator i wtedy będzie badanie, co, co się stało.
Nie wiem, chyba założymy bloga albo jakąś stronę internetową, zaczniemy to opisywać, pokazywać to naprawdę w, w Polsce. Za skronie spłynie, zobacz, jaki piękny.
O, to może tym optymistycznym a- a- akcentem <laughs> zakończymy ten, ten nasz w sumie nie, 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 niewesoły filmik. Dobra, dzięki, dzięki.
Dzięki, dzięki.
Rynek w Staszowie, niedzielny ranek, jest godzina ósma trzydzieści. Pokażę Państwu, jaki widok widzą ludzie wracający lub idący do kościoła przez rynek staszowski. A tu ulica od rynku. A tu widok na starostwo powiatowe. Chuligani rozwalają tu na ulicy Piłsudskiego taki płot. Parę tygodni temu wywalili nowe tutaj dziury i jeden, jedna z płyt tych z tego płotu leży tu już parę tygodni sobie na chodniku i nikomu to nie przeszkadza. Ludzie chodzą bokiem. A co jest za rozwalonym płotem? A oczywiście są śmieci, tylko że zarośnięte. Widać tylko tutaj, w tym miejscu, gdzie jeszcze nie jest zarośnięte. Zobaczmy, co jest tutaj. Oczywiście takie mini wysypisko śmieci. A na parkingu nad Czarną? O, tutaj moja sunia się czymś zdenerwowała, być może, być może tutaj tym nieporządkiem. Pozostało z uczty, no może nie bogów, tylko staszowskiej młodzieży. To jest niedzielny poranek. Dzisiaj jest, zdaje się, chyba siódmy, siódmy dzień lipca. Ten sam parking w troszkę innych, równie ciekawych miejscach. A kosz był tak blisko.